Twoje oczy wkrótce przejdą przez bolesne doświadczenie, a jeśli nadal nie zwrócisz na nie uwagi, stracisz również wzrok. Tak, moje dziecko, nie mówię tego, by wzbudzić w tobie strach, lecz by cię obudzić i uświadomić, jak ważne są twoje oczy i jak twój wiek oraz pewne nawyki każdego dnia niszczą ich zdolność widzenia. Dziecko, czy chcesz, by twoje oczy stały się bezużyteczne? Czy pragniesz zachować cud, który umieściłem na twojej twarzy, zwierciadło, przez które widzisz moje stworzenie? Słuchaj uważnie, bo to nie jest wiadomość, którą wypowiadam lekko. Twoje oczy to nie tylko organy, to bramy postrzegania, okna, przez które odbierasz światło, kolor i piękno. Niosą twoje wspomnienia, ślady zachodów i wschodów słońca, twarze ukochanych oraz spojrzenie nieznajomego, który dotyka twojej duszy bez słów. Gdy je zaniedbujesz, gdy traktujesz je niedbale, ranisz nie tylko ciało, ale przyciemniasz sposób, w jaki doświadczasz mojego świata. Widzę, jak przekraczasz swoje granice, jak siedzisz godzinami przed światłami, które ranią twój wzrok, jak ignorujesz zmęczenie i wierzysz, że czas uleczy to, co niszczysz. Dziecko, to nieprawda. Czas nie leczy ignorancji. Czas nie naprawia zaniedbania. On tylko gromadzi to, co postanawiasz zlekceważyć. A pewnego dnia, gdy twoje oczy zawiodą, pożałujesz, że nie zadbałeś o nie. Świat oferuje wiele rozproszeń, blask ekranów, pośpiech, hałas pilnych spraw. Myślisz, że to niewinne rzeczy, lecz to subtelni złodzieje wzroku. Czy nie wiesz, że za każdym razem, gdy patrzysz bez odpoczynku, gdy zmuszasz oczy do wysiłku, gdy ignorujesz potrzebę przerwy, osłabiasz samą bramę, przez którą doświadczasz światła? Dałem ci ten dar, a ty obchodzisz się z nim lekkomyślnie, jakby był tylko narzędziem, a nie świętą częścią ciebie. Słuchaj, dziecko, nie mówię, by cię potępić, mówię, by cię ocalić, by otworzyć twoje serce na odpowiedzialność. Twoje oczy nie należą tylko do ciebie. To mój dar dla ciebie, dar o nieskończonej wartości. A jak każdy dar musi być czczony. Nie myśl, że ból czy utrata cię nie dosięgną. Dosięgną, jeśli będziesz kroczyć ścieżką zaniedbania. Ale jeśli wybierzesz, by widzieć, naprawdę widzieć, odnajdziesz radość i cuda, które wielu omija, nie dostrzegając ich.
Twoje nawyki mają znaczenie. Sposób, w jaki odpoczywasz, to co jesz, czas spędzany na świeżym powietrzu, to jak chronisz wzrok przed szkodliwym światłem, to nie są drobiazgi. To akty oddania. Gdy odżywiasz ciało, karmisz ducha. Gdy dajesz oczom należytą troskę, dajesz sobie zdolność, by widzieć moje piękno, by być obecnym, by kochać w pełni. A jednak widzę twoje rozproszenie. Widzę, jak bierzesz za pewnik zdolność widzenia świata tak, jak go zaplanowałem. Czy pamiętasz, kiedy ostatni raz spojrzałeś w niebo i naprawdę je zobaczyłeś? Nie tylko rzuciłeś okiem, lecz poczułeś je? Nie tylko zarejestrowałeś, ale pozwoliłeś, by dotknęło twojej duszy? Tak właśnie chciałem, byś widział. Z zachwytem, z czcią, z wdzięcznością. Każdego dnia, gdy nie patrzysz w ten sposób, pozwalasz, by część mojego światła przeszła obok ciebie, niezauważona, nieoceniona. Dziecko, jestem tu i nie milczę. Mówię, bo cię kocham. Widzę twoje zmagania, frustracje, chwile, gdy myślisz, że nie możesz się zatrzymać, że nie możesz odpocząć, że nie możesz oddychać. Widzę to i mówię ci, zatrzymaj się, spójrz, oddychaj, chroń to, co ci dałem. Za każdym razem, gdy ignorujesz ostrzeżenie, gdy doprowadzasz się do skrajnego zmęczenia, gdy myślisz, że będzie dobrze, wybierasz krótkotrwałą wygodę zamiast długotrwałego cudu. Twoje oczy powiedzą ci prawdę, jeśli posłuchasz. Pokażą ci napięcie, zużycie, ból, którego nie chcesz uznać. Możesz sądzić, że ignorancja jest bezpieczna, ale tak nie jest. Uczyniłem twoje ciało mądrym. Ono mówi do ciebie sygnałami, niewyraźnym widzeniem, napięciem, nadwrażliwością. Gdy wybierasz, by ich nie słuchać, odwracasz się ode mnie, odwracasz się od daru mojego stworzenia. A jednak, dziecko, nadzieja nigdy nie jest stracona. Oferuję ci miłosierdzie, wskazówki i możliwość odnowy. Nawet jeśli uszkodzenie się zaczęło, nawet jeśli twój wzrok słabnie, wciąż możesz się zatroszczyć. Wciąż możesz się zmienić. Wciąż możesz nauczyć się cenić to, co kiedyś brałeś za pewnik. To nie jest o strachu, to o miłości. Miłości do siebie, miłości do mojego stworzenia, miłości do cudu widzenia, który łączy cię ze wszystkim wokół. Nie myśl, że ta wiadomość dotyczy jedynie świata fizycznego. Twoje oczy są również symbolem. To twoja zdolność widzenia prawdy, rozróżniania, postrzegania rzeczywistości takiej, jaka jest, a nie takiej, jaką chcesz, by była.
Gdy ignorujesz potrzeby ciała, ignorujesz także potrzeby ducha. Gdy przekraczasz granice bez szacunku, buntujesz się przeciw naturalnemu porządkowi, który w tobie umieściłem. Czcij ten projekt. Czcij cud. Czcij mój dar. Wiem, jak żyjesz, w pośpiechu, w hałasie, w ciągłym ruchu. Myślisz, że zatrzymanie się to strata, że odpoczynek to słabość. Ale powiadam ci, prawdziwa siła płynie z równowagi, prawdziwa mądrość rodzi się z uważności, a prawdziwe widzenie, fizyczne i duchowe, pochodzi z troski, z obecności, z wyboru, by patrzeć z intencją. Za każdym razem, gdy patrzysz bezmyślnie, tracisz głębię życia. Za każdym razem, gdy troszczysz się o swoje oczy, otwierasz drzwi na moje światło. Musisz praktykować cierpliwość, moje dziecko. Musisz słuchać sygnałów swojego ciała. Musisz uważać na szkodliwe nawyki, czy to zbyt długie wpatrywanie się w jasne ekrany, ignorowanie odpoczynku, czy spożywanie tego, co szkodzi twojemu wzrokowi. Uczyniłem twoje ciało na tyle mądrym, by wiedziało, kiedy potrzebuje troski. Zaufaj mu. Zaufaj mojej mądrości, która przez nie przepływa. I nie zapominaj o prostych rzeczach. Woda, słońce, świeże powietrze, odpoczynek, życzliwość wobec siebie. To rzeczy święte. Mogą wydawać się małe, ale takimi nie są. Każdy akt troski, każda chwila uwagi jest modlitwą. Za każdym razem, gdy dajesz oczom odpoczynek, gdy je odżywiasz, gdy chronisz je przed szkodą, czcisz mnie, czcisz życie, czcisz połączenie między ciałem a duszą. Dziecko, staniesz wobec wielu pokus, by to zignorować. Pomyślisz, że jest za późno albo że to bez znaczenia. Nie wierz w takie kłamstwa. Zmiana jest zawsze możliwa. Troska ma zawsze moc. Masz zdolność, by zwrócić się ku światłu zamiast ku ciemności. Masz zdolność, by się uzdrowić, wzmocnić, znów widzieć z jasnością. Masz wybór. A ja, twój Stwórca, czekam, byś wybrał mądrze. Twoje oczy są drzwiami do piękna, prawdy, miłości. Są zwierciadłami, przez które oglądasz mój świat i nie mogą być zastąpione przez zaniedbanie. Nie bierz ich za pewnik. Nie odkładaj troski o nie. Słuchaj swojego ciała. Słuchaj serca.
Słuchaj mnie. Każdy dzień zaniedbania to dzień utracony na cuda, których już nie doświadczysz. Każdy dzień uważności to dzień, w którym błogosławisz się światłem. I pamiętaj, dziecko, że ma to także wymiar duchowy. Zamknięcie oczu na prawdę, ignorowanie rzeczywistości ducha to przygaszenie twojego świata. Gdy praktykujesz uważność, gdy karmisz ciało i duszę, tworzysz wizję, która wykracza poza fizyczny wzrok. Widzisz ludzi tak, jak ja ich widzę. Widzisz piękno w codzienności. Widzisz miłość tam, gdzie inni nie widzą niczego. To jest mój dar dla ciebie, a twoje oczy, fizyczne i duchowe, muszą być czczone, by mogły w pełni go przyjąć. Dziecko, przemówiłem, bo cię kocham. Ostrzegłem, bo chcę, byś pielęgnował to, co cenne. Twoje oczy nie są nieskończone, a twój czas nie jest wieczny. Chroń je przed trucizną fizyczną, mentalną i emocjonalną. Uznaj, że ta świątynia jest święta w każdym wymiarze, nie tylko w ciele, ale też w myśli, uczuciu i istocie. Nie lękaj się odpowiedzialności, moje dziecko. Nie postrzegaj troski jako ograniczenia, lecz jako wyzwolenie. Kiedy czcisz świątynię, uwalniasz ducha. Kiedy szanujesz ciało, budzisz zdolność pełnego życia, pełnej służby, pełnej miłości. Gdy traktujesz świątynię z czcią, świat staje się jaśniejszy, zmysły ostrzejsze, a duch bardziej zestrojony z moim celem. Jesteś powołany do życia w opiece, nie w zaniedbaniu, w czci, nie w obojętności, w aktywnej trosce, nie w biernym porzuceniu. Świątynia jest także miejscem uzdrowienia. Za każdym razem, gdy przebaczasz, gdy odpoczywasz, gdy karmisz, gdy oddychasz z uważnością, świątynia się odnawia, duch staje się silniejszy, a połączenie ze mną się pogłębia. Uzdrowienie jest zawsze możliwe, gdy wybierasz troskę zamiast zaniedbania, uwagę zamiast rozproszenia, miłość zamiast obojętności. Świątynia odpowiada na miłość, moje dziecko, a duch rozkwita w środowisku szacunku i oddania. Widzę chwile, gdy zawiodłeś. Widzę momenty, gdy zbyt mocno naciskałeś, jadłeś nierozsądnie, zaniedbywałeś odpoczynek lub ignorowałeś sygnały bólu. Widzę żal i frustrację, które potem przychodzą, a jednak cię nie opuszczam. Ponownie wzywam cię do świadomości. Ponownie wzywam cię do troski. Ponownie wzywam cię do uhonorowania tego świętego miejsca. Każdy dzień to nowa okazja, by żyć w zgodzie ze świątynią.
Traktować ją z czcią, rozpoznać świętą obecność ducha w ciele i uczestniczyć w nieustającym cudzie życia, które Ci powierzyłem. Twoje ciało jest Twoją pierwszą posługą, moje dziecko. Zanim posłużysz światu, zanim pomożesz innym, zanim wykonasz jakikolwiek akt miłości lub sprawiedliwości, zatroszcz się o świątynię, którą Ci dałem. To fundament wszelkiej służby, naczynie wszelkiego doświadczenia, dom ducha niosącego moje światło. Gdy świątynia jest zaniedbana, duch przygasa. Gdy świątynia jest czczona, duch jaśnieje blaskiem, który może dotknąć wielu, oświecić prawdę i przynieść miłość tam, gdzie panuje ciemność. Nie czekaj, aż choroba przypomni ci o wartości świątyni. Nie czekaj, aż ból obudzi twoją świadomość. Zacznij teraz. Zacznij od prostych aktów troski. Zacznij od wdzięczności za oddech, za bicie serca, za zmysły, za cudowną złożoność ciała, które ci dałem. Zacznij od szacunku dla tego, co święte. Buduj nawyki troski, które odzwierciedlają oddanie. Uczyń świątynię miejscem piękna, siły i witalności, a odkryjesz, że duch jest bardziej żywy, umysł bardziej klarowny, a serce bardziej czułe. W trosce jest radość, w uważności jest wolność, w czci jest światło. Każdy akt troski, każda chwila uważności, każdy wybór, by uhonorować świątynię, wzmacnia więź między ciałem a duchem, między tobą a mną, między tobą a światem, który stworzyłem. Nie możesz oddzielić fizycznego od duchowego, moje dziecko. Są splecione, współzależne, święci partnerzy. Zaniedbanie jednego osłabia drugie. Uhonorowanie jednego podnosi drugie. Pamiętaj zawsze, że świątynia, którą nosisz, jest wyjątkowa, niezastąpiona i święta. Traktuj ją jak taką. Świętuj ją, chroń ją, karm ją, poruszaj z radością. Daj jej odpoczynek z intencją. Mów do niej z życzliwością. Karm ją z troską. Otaczaj ją pokojem. Każdy wybór ma znaczenie. Każdy akt troski jest modlitwą. Każda chwila uwagi jest ofiarą. Jesteś opiekunem samego życia, strażnikiem świętej świątyni, uczestnikiem boskiego zaufania, którego nie można lekceważyć. Żyj jak ten, kto zna wartość świątyni. Żyj jak ten, kto czci ducha, pielęgnuje ciało i szanuje święte połączenie między nimi. Żyj jak ten, kto rozumie, że to mieszkanie, ten cudowny dar nie jest wieczny, a jednak może być zachowany dzięki mądrości i miłości.
Żyj jak ten, kto wie, że świątynia jest odzwierciedleniem mojej obecności, lustrem mojego światła, miejscem, gdzie niebo i ziemia spotykają się w cudzie zjednoczonego ciała i ducha. Będę cię dalej prowadził, mówił do ciebie, przypominał ci, nawet gdy się potkniesz. Moja miłość nie maleje, gdy zaniedbujesz świątynię. Moja cierpliwość nie słabnie. Ale wiedz, moje dziecko, że świątynia musi być traktowana z czcią, jeśli ma wypełnić swój pełen cel. Wybory, które podejmujesz każdego dnia, w myśli, w działaniu, w trosce, kształtują życie, które prowadzisz i ducha, którego nosisz. Czcij świątynię, a duch rozkwitnie. Zaniedbaj ją, a duch się potknie. Jesteś opiekunem, moje dziecko, strażnikiem, uczestnikiem świętego zaufania. Twoje ciało jest domem Ducha Świętego i musi być traktowane jak takie. Każdy oddech, każde uderzenie serca, każdy wybór dotyczący pokarmu, ruchu i odpoczynku jest aktem oddania. Niech Twoje życie odzwierciedla tę świadomość. Niech Twoje czyny czczą świątynię. Niech Twoja troska o ciało będzie modlitwą, która rozbrzmiewa w każdej komórce, każdej myśli, każdym słowie, każdej chwili Twojego istnienia. Jesteś moim ukochanym i powierzyłem Ci dar nie do zmierzenia. Świątynia Twojego ciała nie jest Ci dana, byś ją niszczył, porzucał lub lekceważył. Jest sanktuarium, naczyniem, miejscem zamieszkania wieczności. Traktuj ją z miłością. Traktuj ją z troską. Traktuj ją z czcią. Kroc w świetle świadomości. A zobaczysz, że świątynia stanie się źródłem siły, miejscem radości, latarnią mojej obecności na świecie. Każdy dzień jest okazją, by uhonorować ten święty dar. Każda chwila jest szansą, by zestroić ciało, ducha i oddanie. Każdy wybór, każde działanie, każda myśl może przybliżyć Cię do pełni życia, jaką dla Ciebie zamierzyłem. Zacznij teraz. Dbaj o świątynię. Chroń ją, karm ją, poruszaj, dawaj jej odpoczynek, kochaj ją, czcij ją. A przez tę troskę czcisz mnie. Nie czekaj, nie zwlekaj. Świątynia jest Twoim skarbem, a duch w jej wnętrzu pragnie świecić. Gdy ciało jest czczone, duch rozkwita. Gdy świątynia jest szanowana, dusza promienieje. Powierzono Ci coś świętego, cudownego, boskiego. Noś to w świadomości, moje dziecko. Noś to z czcią. A w każdym oddechu, w każdym ruchu, w każdym wyborze pozwól świątyni mówić o miłości, którą w Tobie umieściłem.